Witam, na tym filmie omówimy sobie mój, jakby to powiedzieć, moje spojrzenie na główne i crossowe pary walutowe w odniesieniu swing trading na przyszły tydzień szesnasty dwudziesty listopad. I teraz tak, złoto według mnie myślę, że kierunek powinien być w dół. Po w poniedziałkowym ogłoszeniu na temat tego, że powstała szczepionka w firmie Pfizer, która daje dziewięćdziesiąt procent skuteczności i wywołuje odporność na covid dziewiętnaście, no to włączył się ostry risk on sentyment. I skoro włączył się risk on, to pomimo alarmujących, alarmujących y, liczb z nowych zachorowań i zgonów w Ameryce, Europie i innych krajach, y, wszyscy się ucieszyli w poniedziałek, że będzie szczepionka, a złoto reaguje na sentyment risk on, risk off, czyli jak jest dobrze na rynku, no to złoto tanieje, jak jest źle na rynku i się boją, no to złoto drożeje. No według mnie powinno tanieć po tym newsie o szczepionce, chociaż mogą się pojawić jakieś yy, drugie myśli typu no fajnie, że mamy szczepionkę, a jak długo zajmie, zanim oni naprodukują odpowiednią ilość tej szczepionki, a jak oni tą szczepionkę dowiozą i tak dalej, jak oni to rozprowadzą między ludzi. Więc ja i tak myślę, że powinno iść w dół według mnie, ale mogę się oczywiście mylić. Na dzień dzisiejszy właśnie robię na czternastego listopada moje spojrzenie, a w tygodniu wszystko może się zmienić. Odnośnie W T I, W T I tak samo ucieszyło się w poniedziałek jako surowiec, który jest podatny na sentyment risk on, risk off. Ropa podskoczyła sporo do góry, jak tylko usłyszeli, że jest mm, szczepionka. No myślę, że ropa powinna według mnie też iść do góry. OPEC na razie jeszcze nic nie mówi, czy będzie przycinał bardziej, czy nie. Na razie cieszą się z tego, że jest ustabilizowanie ceny Ale w drugą stronę mamy lockdowny, czyli biznesy są pozamykane, ludzie nie jeżdżą do pracy, ropa po prostu nie jest zużywana. Więc z jednej strony do góry, w drugą stronę neutralnie, więc nie mogę powiedzieć, że jestem stuprocentowo pewien, że ropa będzie w tym tygodniu szła do góry na tą chwilę, bo są za i jest przeciw. Euro C H F, no jak usłyszeli w poniedziałek, że będzie ta szczepionka, no to szaleństwo na euro, które po prostu nie kontroluje według mnie tej szczepion-, tych, tej fali zarażeń. Nie kontrolują właściwie już tego wirusa, więc ucieszyło się euro, że szczepionka jest w drodze i będzie dobrze. Czy ja bym chciał kupować euro C H F, czy go sprzedawać? Nie. Nie, nie, nie uważam euro za walutę, która jest według mnie atrakcyjna fundamentalnie, czy C H F obecnie. Więc spodziewam się bardziej y, konsolidacji. Euro J P Y to samo, spodziewałbym się bardziej konsolidacji, jakichś małych ruchów w jedną, w drugą stronę. Nie chciałbym kupować euro, skoro Bank Centralny Europy, Europejski Bank Centralny przewidują, rynek przewiduje obecnie, że mieli uciąć o zero przecinek dziesięć setnych procent stopy procentowe w grudniu, ale jak tylko pojawił się N E W S, to niektóre głosy z E C B zaczęły mówić, że no w sumie to chyba sobie poradzimy, nie jest tak źle i tak dalej, i zaczęło się pojawiać takie wycenianie przez rynek, że może jednak nie utną o dziesięć setnych procenta tych stóp procentowych, czyli nie o zero przecinek dziesięć, tylko zero przecinek pięć. No, no zero przecinek pięć procent stopy procentowe utnie w grudniu Europejski Bank Centralny, więc nie jestem zainteresowany ani euro, ani J P Y, U S D C H F. No U S D, jak ostatnio słyszałem, to chyba mieli sto dwadzieścia tysięcy nowych zarażonych jednego dnia w U S A, czy dwieście, już nie wiem, jaka to duża liczba była, w każdym razie kilkaset tysięcy. Więc U S D oczywiście też się ucieszył w poniedziałek na myśl o tym, że amerykańska firma wytworzyła w końcu szczepionkę, która daje dziewięćdziesiąt procent skuteczności i wytwarza odporność na COVID dziewiętnaście. W drugą stronę Co tu wiele mówić. Nie, U S A wcale nawet nie próbuje kontrolować rozprzestrzeniania się COVID dziewiętnaście. Według mnie polityka polityką. Oni się nadal nie dogadali odnośnie tego pakietu fiskalnego, czyli jak wspomóc Amerykanów w tych trudnych czasach. Republikanie z demokratami nadal się nie dogadali. Wybory prezydenckie mamy za sobą, więc myślę, że dalej będziemy szli bokiem. C A D J P Y, no w poniedziałek C A D zyskał ładnie, ale później zaczęli się obsuwać w dół. No, jak mówię, zaczęły padać pytania, a ile im zajmie wytworzenie odpowiedniej ilości szczepionek, a jak oni to rozprowadzą, ile im to zajmie i tak dalej. Poza tym nie wiem, co mógłbym jeszcze powiedzieć o C A D J P Y, nie jestem zainteresowany obecnie C A D J P Y, myślę, że dalej będziemy tak w konsolidacji się bić. To samo C A D C H F, konsolidacja według mnie, nie widzę w Kanadyjczyku nic, co miałoby mnie przekonać do kupna Kanadyjczyka, a C H F i J P Y to pary risk-off, więc gdyby zaczęło być jeszcze gorzej niż jest i nagle okazało się, że szczepionka jednak nie jest wcale tak skuteczna, czy ma jakieś efekty uboczne, no to bym właśnie skierował się w J P Y, C H F, U S D J P Y. Kolejny boczniak według mnie, no jest po prostu dolar amerykański nie jest według mnie atrakcyjny. Z kolei japoński jen, gdyby było coraz gorzej, coś się wydarzyło złego w tygodniu szesnastym, dwudziestym, to kierowałbym się w stronę japońskiego jena. Nie jest atrakcyjny dolar amerykański według mnie, więc boczniak albo w dół, jeśli coś wydarzy się złego. U S D C A D, pff, no ani jedno, ani drugie. Ani dolar amerykański mnie nie interesuje pod względem kupna, ani, ani Kanadyjczyk, bo i Fed od dolara amerykańskiego mówi, że najbliższe podwyżki stóp procentowych za dwa trzy lata, a ekonomia radzi sobie jako tako i się tam odbudowuje po całym COVID dziewiętnaście, a kanadyjski bank centralny mówi, że najbliższe stopy procentowe będą podnoszone za jakieś dwa trzy lata, a teraz będziemy patrzeć i wspierać gospodarkę, Q E, dodatkowe pieniądze, jakieś tam inne rzeczy, które może zrobić bank centralny, żeby wspierać gospodarkę i myślę, że będzie dalej boczniak. Aud N Z D. No tutaj sprawa zrobiła się dość ciekawa w poniedziałek. Jak się nie mylę, tak, poniedziałek, nie, dziewiąty był tutaj.
Tu był dziewiąty. Dziewiąty to był poniedziałek? Tak, to była ta szczepionka, ale obydwie pary są risk on, więc nie było łatwo tak, kto tutaj teraz ma większe szanse na wzrosty w swojej walucie. No i tak, banki centralne. Bank Australii powiedział, że stopy procentowe ujemne są bardzo mało, bardzo mało, to było we wtorek chyba tydzień temu, że ujemne stopy procentowe są bardzo mało prawdopodobne w Australii. No i Australijczyk oczywiście urósł tam sto pipsów przez trzy dni chyba. Ale mają te zatargi właśnie, Australia ma zatargi lekkie z Chinami. Te ich tam taryfy jeszcze tak bardzo nie szkodzą Australii. Ale gdyby Chiny wytoczyły ciężkie działa i zaczęły, nie wiem, banować e, chyba węgiel i coś jeszcze od Australii, nie pamiętam co to było, to wtedy byłoby słabo. Z kolei Nowa Zelandia bardziej optymistyczna była w tym tygodniu, było, zdaje się, posiedzenie banku, nie, hmm, this week dziewiąty N Z D. Coś było, pamiętam, z N Z D, był jakiś komentarz. O, był statement z N Z D właśnie. W środę jedenastego. jedenasty. O, tu był ten statement z Nowej Zelandii, dziewięćdziesiąt kilka pipsów w stronę Nowozelandczyka, bo Nowa Zelandia w środę stwierdziła na swoim statemencie, że chyba jednak nie będzie potrzeby tak szybko obniżać stóp procentowych, jak to stwierdzali. <laughs> No i poza tym patrzą lekko optymistycznie w przyszłość. Czyli Nowozelandczyk wydaje się być troszeczkę lepszy od, Nowozel- od australijskiego dolara. No ale spodziewałbym się właśnie jakiejś sieczki teraz. Ani jeden bank, ani drugi nie chce obniżać stóp procentowych lub wcale się nie, nie myśli za to zabierać. Obydwa są walutami risk on, a dobre newsy sprzyjają obydwu walutom, więc myślę, że może być tak trochę niemrawo w tym tygodniu i góra, dół, dół, góra. Ale w tym tygodniu trzeba zerknąć kalendarz ekonomiczny i będą przemawiać Gubernator Lowe i jeszcze ktoś z Australii, więc to może wtedy ustawić tutaj, w zależności od tego, co powiedzą, kierunek na Australia, Nowa Zelandia, ale obecnie myślę, że tak bardziej bokiem powinno się to poruszać. Eurocad, no euro się ucieszyło w poniedziałek na temat tej szczepionki, której desperacko potrzebuje Europa, ale Kanadyjczyk wziął górę, bo był walutą risk on, czyli Kanadyjczyk zyskiwał w poniedziałek, tak samo jak i ropa, i była korelacja. Nie wiem, inwestorzy stwierdzili najwidoczniej wreszcie tygodnia, że Europa, euro, euro to fajna waluta i tak dalej i trzeba kupować, chociaż mają właściwie brak kontroli nad COVID dziewiętnaście w Europie i jest strasznie. No to stwierdzili, że i tak kupujemy euro. No według mnie powinno się poruszać to właśnie w trendzie bocznym, ani Europejski Bank Centralny, ani kanadyjski. Na chwilę obecną myślę, że nie mają nic do zaoferowania, ani jedna, ani druga waluta, więc myślę, że pójdziemy bokiem. Gdyby jednak pojawiły się jakieś dobre newsy i włączył się sentyment risk on, to stawiałbym właśnie na Kanadyjczyka, że ropa do góry, Kanadyjczyk tutaj by był mocniejszy od euro. A U D Yen, no od poniedziałku, jak się pojawił tylko news, no to jako nasz barometr sentymentu risk on, risk off, to A U D Yen oczywiście do góry, to tam był trade w ciemno dosłownie, <laughs> można było kupować w poniedziałek i do końca tygodnia, w zależności od tego, gdzie się weszło, no to można było zgarnąć ileś pipsów, przykładowo osiemdziesiąt czy czterdzieści. Nadal myślę, że jeśli będzie dobry sentyment, nie będzie złych newsów, no to A U D Yen powinien iść do góry. No, z drugą stronę, jeśli pojawi się, że coś złego dzieje się na świecie, typu szczepionka nie działa, nowe lockdowny, nowe zamknięcia gospodarki jakieś w Australii, no to wtedy odwrócilibyśmy to pewnie w kierunek w dół. A U D C A D, no obydwie waluty są risk on, więc tak jak widać na początku w poniedziałek było rzut trochę w stronę Kanadyjczyka, bo ropa rosła, ale później zaczęliśmy iść w, w tygodniu w stronę Australii.
No i tutaj myślę, że nie wiem, szczerze powiedziawszy, myślę, że to będzie taka konsola, bo ani australijski bank centralny, ani kanadyjski nie jest za obniżaniem czy podwyższaniem stóp procentowych. Jeden i drugi stwierdził, że będzie trzymał tak jak jest i patrzał na dane i zobaczymy, co się wydarzy. Pamiętajmy, że w tym tygodniu przyszłym szesnastego dwudziestego listopad będzie przemawiać dużo z Australii oraz z Kanady, więc ruchy mogą być w jedną i w drugą stronę, w zależności od tego, kto co powie na temat swojej polityki centra-, banku centralnego i jakie komentarze padną. Więc na razie bez kierunku na tej parze walutowej bym raczej obrał tak, takie stwierdzenie. N Z D U S D bezwarunkowo myślę, że jednak do góry dla N Z D. Dlaczego? Bo Nowozelandzki Bank Centralny stwierdził ostatnio w trzeciego to było chyba właśnie, że bardziej optymistycznie patrzy w przyszłość oraz nie, nie, oraz nie będą jednak chyba tak szybko obniżać stóp procentowych, jak myśleli i tak dalej. Z kolei Fed stwierdził, że za dwa trzy lata będą najbliższe podwyżki stóp procentowych w drugą stronę. Jeśli chodzi o Amerykę, mamy sto dwadzieścia tysięcy czy dwieście tysięcy dziennie zachorowań na COVID dziewiętnaście. Tymczasem w, w Nowej Zelandii chyba cztery odosobnione przypadki i pełna izolacja i żadnych nowych przypadków COVID dziewiętnaście. No, kierunek jest dla mnie tylko jeden, nie? W górę. Jeśli chodzi o N Z D U S D, według mnie, jeśli by się właśnie działo coś złego, no to pewnie zauważylibyśmy osłabienie N S D, ale według mnie na chwilę obecną N S D U S D do góry. Euro N Z D według mnie w dół. Dlaczego? Bo Europa sobie nie radzi z kowidem. Poza tym do grudnia oczekujemy, że Europejski Bank Centralny będzie obniżał stopy procentowe albo będzie robił cokolwiek, żeby osłabić swoją walutę, żeby pomóc gospodarce. Tymczasem Nowa Zelandia walczy z kowidem bardzo dobrze, właściwie go opanowała i nie spieszy się z obniżką stóp procentowych i patrzy bardziej lekko optymistycznie w przyszłość. N Z D C H F w zależności od sentymentu według mnie, jeśli będą dobre newsy napływać, no to idziemy oczywiście do góry. Jeśli będą napływać do nas złe newsy lub komentarze w tygodniu od przedstawicieli Nowozelandzkiego Banku Centralnego, to możemy tutaj zobaczyć małą obsuwę na N Z D C H F, ale mówię, to risk on, risk off, sentyment będzie rządził tą walutą w najbliższym tygodniu. N Z D C A D, no Patrząc na opłacalność, to wybrałbym raczej Nowozelandczyka niż Kanadyjczyka, jeśli chodzi o banki centralne. A po drugie, yy, obydwie waluty są risk on, więc która z nich jest troszkę bardziej silniejsza, ta poprowadzi do góry. No i szczerze powiedziawszy, myślę, że bardziej silniejszy od Kanadyjczyka jest Nowy Zelandczyk, dlatego że Kanadyjczyk jest jednym z głównych eksporterów z głównych eksporterów ropy naftowej, czyli W T I przykładowo, i benzyny. I kiedy są lockdowny, to ludzie nie używają benzyny, bo nie jeżdżą do pracy, nie używają ropy, maszyny stoją, fabryki stoją, bo jest COVID dziewiętnaście, więc to powinno przeważać na słabość Kanadyjczyka. No, w drugą stronę Nowy Zelandczyk nie ma takich problemów, miód czy mleko, no to nie potrzebuje ropy, żeby zrobić takie rzeczy, więc Nowy Zelandczyk powinien według mnie do Kanadyjczyka umacniać się w tym tygodniu, ale musimy mieć oczywiście na uwadze te, te dane, które właśnie przedstawiłem w kalendarzu makroekonomicznym. Wracając do wykresów G B P C A D. No i tutaj też sytuacja wydaje się nie być czysta, bo będzie dużo przemawiania od Banku e, Anglii i będzie przemawianie od Banku Kanady. Dużo mówców w tym tygodniu. Bank Kanady utrzymuje stopy procentowe i ma zamiar tak ze dwa trzy lata może podnieść jakieś stopy procentowe i będzie wspomagać swoją walutę w razie potrzeby robić to. Jak tam dane wyjdą bardzo złe, to wtedy zaczną się zastanawiać o obniżce stóp procentowych. W drugą stronę funt brytyjski ma swój Brexit. Bank Anglii, który czeka co z Brexitem. No i masakrystyczny przyrost zachorowań, jeśli chodzi o ludzi w Wielkiej Brytanii, więc myślę, że dalej będziemy obserwować taką ścieżkę w bok. G B P U S D ani jednym, ani drugim nie jestem zainteresowany. G B P już omówiłem, U S D też ani jedno, ani drugie. Myślę, że dalej będziemy szli bokiem, chyba że pojawi się jakieś newsy typu Wielka Brytania nie chce już więcej rozmawiać z Unią Europejską i wychodzi bez umowy, w co wątpię. No i zbliżamy się do kolejnego deadline'u, jeśli chodzi o rozmowy brexitowe. I pewnie będzie to kolejny deadline, który zostanie znowu przełożony powyżej trzydziestego pierwszego grudnia i tak dalej, i tak dalej. G B P A U D.
Gdybym miał wybierać, to pewnie bym wybrał właśnie Australijczyka, że jest silniejszy. G B P nie ma nic do zaoferowania. Kompletnie nic. No co, no mają Brexit, mają niezdecydowany Bank Anglii, co w końcu zrobić z tymi stopami procentowymi oraz mają przyrost zakażonych i kowida, a Australia nie ma takich problemów, więc gdyby było dobrze, to myślę, że bardziej w dół niż bokiem. No ale będzie oczywiście dużo mówców w tym tygodniu z Wielkiej Brytanii, z Banku Anglii i z Australii, więc możemy mieć taką sieczkę, w zależności od tego, kto co powie. Euro U S D, ani jedna para walutowa, ani druga, sieczka, dla mnie sieczka. Tu się niczego nie spodziewam nowego. Omówiłem już dolara i euro, więc myślę, że nie ma co więcej dodawać do euro U S D, sieczka. Euro G B P w zależności od Brexitu, od newsów Brexitów. Jeśli będzie dobry news Brexit, no to euro powinno iść do góry. Przepraszam, G B P powinno iść właśnie w dół, jeśli będzie dobry news Brexit. Jeśli będzie złe news Brexit, no to euro idzie do góry. Tymczasem taka sieczka myślę będzie trwała dalej w tym tygodniu. C H F, J P Y. Obydwie waluty są risk off, więc jeśli działoby się źle, to jedna i druga chciałaby być tą silną, więc myślę, że dalej będziemy obserwować sieczkę. A od C H F, jeśli będą dobre newsy i pochlebne komentarze ze strony R B A w tym tygodniu, no to kierowałbym się ku górze. Jeśli z kolei pojawiłby się jakieś naprawdę liche newsy typu kolejne lockdowny w Australii, szczepionka nie działa i tak dalej, no to jesteśmy skazani właśnie na sprzedaż Australijczyka i kupowanie C H F. No, w zależności od tego, jak nam przyświeci sentyment, bo wszystko może się zmienić, tak jak w zeszłym tygodniu w poniedziałek o dwunastej trzydzieści pięć pojawi się news o szczepionce i, i od poniedziałku w sumie było szaleństwo o dziewiąty, no, od poniedziałku było szaleństwo tylko do góry, sto trzydzieści pipsów, tam dziewięćdziesiąt można było zabezpieczyć do piątku końca. Nowozelandczyk, J P Y, waluta risk on jako Nowozelandczyk i risk off jako Japończyk. Jesteśmy ustawieni pod sentyment. Po prostu, jeśli będzie dobrze na świecie się działo i inwestorzy będą optymistycznie patrzeć w przyszłość, kupujemy. Jeśli znowu pojawiłby się jakieś złe newsy, sprzedajemy. Nie, nie można określić na chwilę obecną, co się wydarzy w przyszłym tygodniu. Na dłuższą metę właśnie wybrałbym raczej do góry, ale nie wiadomo, co wydarzy się w przyszłym tygodniu. G B P J P Y No, spodziewałbym się raczej sieczki, bo Brexit, przemówienia z Banku Anglii, a J P Y to waluta e, risk off, więc w razie gdyby źle się działo, no to raczej sprzedaż G B P P Y. G B P C H F to samo co G B P J P Y. Australia, Nowa Zelandia. No, sytuacja jest odrobinkę nieciekawa. No, z jednej strony mamy Australię, która niby powinna właśnie rosnąć jako risk on. Widać było w poniedziałek, zrobili pina. No i tak nie bardzo wiadomo w końcu kupować tego Australijczyka do dolara, czy nie. No według mnie bardziej bym się nastawiał na kupno Australia dolar niż na sprzedaż. Australia ma według mnie więcej do zaoferowania w dobrym sentymencie, jeśli będzie się dobrze działo na świecie, niż dolar amerykański, który ma Bidena, który chce wkroczyć do Białego Domu, Trumpa, który nie chce stamtąd wyjść, wzrost zakażonych w U S A bez przerwy, no i nadal się nie dogadali odnośnie polityki monetarnej, fiskalnej w U S A. I po prostu według mnie więcej faktorów jest na to, żeby aud U S D rósł niż spadał. Euro A U D według mnie jednokierunkowo w dół. Europejski Bank Centralny będzie ma ciąć stopy procentowe lub zrobić jakieś wsparcie dla Europy, żeby obniżyć e, europejską walutę, euro w grudniu. Australia tymczasem utrzymuje stopy procentowe jak jest, ale będą oczywiście komentarze w tym tygodniu, więc trzeba mieć na uwadze kalendarz ekonomiczny i co oni tam powiedzą jakiego dnia. Na dłuższą metę myślę, że Australijczyk powinien zyskiwać, bo w Europie nie kontrolują COVID dziewiętnaście, a w Australii wychodzi im to znacznie lepiej według mnie niż w Europie. I to tyle, jeśli chodzi o to parę walutowe. G B P N Z D myślę, że w dół. N Z D ma według mnie więcej do zaoferowania. G B P ma problemy z kowidem i to spore. N Z D właściwie nie ma problemów z kowidem żadnych i bardzo tam dobrze ogarniają temat. Bank jeden i drugi centralny jest za utrzymaniem swoich stóp procentowych na, przez jakiś czas. Jeśli będzie działo się dobrze, no to N S D powinien zyskiwać. Jeśli działoby się źle, to dlaczego G B P miałoby niby zyskiwać? Więc według mnie na dłuższą metę powinniśmy się spodziewać kierunku w dół na G B P N S D. No i oczywiście zapomniałem w środku filmu powiedzieć, że jeśli wam się podoba, to dajcie lajka. Yy, subskrybuj, jeśli chcesz zobaczyć więcej moich analiz i Co jeszcze? No i podziel się z innym traderem, jeśli uważasz, że w zeszłym tygodniu udało mi się coś przewidzieć, czy moje komentarze na Discordzie, czy, czy gdzieś były pomocne, no to subskrybuj kanał. No i do następnego. A, podziel się z jakimś traderem, jeśli uważasz, że to było mm, dobry filmik. <laughs> Mam nadzieję, że się komuś na coś przydadzą te filmy. No narka, do następnego filmu.